Fajny prezent to też trochę ruchu. To jest wyjątkowa zabawka, którą się można bujać w każdą stronę, można siedzieć też w drugą. Mniejsze dzieci się zmieszczą po turecku i to pykanie będzie Wam się śniło po nocach, bo dzieciom ono się nigdy nie nudzi. Będzie pykało Wam ciągle. To jest też bardzo fajny pomysł na prezent dla pięciolatka. On uczy prawidłowego pisania. To jest taki etap, że dzieci zaczynają się interesować literkami i tutaj jest pokazany kierunek pisania. Takie kuleczki się wyciąga. Po szczegóły zajrzyjcie do odcinka o nauce pisania właśnie i o tym, co się przydaje.
Ładnie kolorujesz.
Zachęcam.
Ładnie.
Dla pięciolatków oczywiście puzzle. Zadbajmy o to, aby puzzle dla dzieci w tym wieku kształtowały już również poczucie estetyki. To jest na przykład mapa świata w pięknych kolorach, z rzeczami charakterystycznymi z każdego kontynentu, kraju. Walory edukacyjne to raz, ale ładne pudełko estetyczne, puzzle, które trwają długo, można je wielokrotnie używać, to naprawdę jest fajny prezent i przyda się każdemu dziecku. Z takich manualnych bardziej układanek to jest po prostu hicior. To jest słoik, w którym macie zestaw do robienia biżuterii. Uwaga, znam wielu chłopców, którzy się tym bawią. Nie chodzi o to, żeby to sobie później zakładać tylko jako korale. Tutaj poszczególne koraliki mają, niektóre mają takie dzyndzle, niektóre mają dziurki. Łączycie te elementy. Są też takie elementy do robienia na przykład bransoletki, pierścionków. Te korale można robić bardzo długie. I tak jak mówię, nie muszą to być korale, może to być łańcuszek do zabawy czymkolwiek innym, ale efekt jest, jak widzicie, całkiem niezły. Fajnym takim niewielkim prezentem dla dzieci w tym wieku jest też teatrzyk cieni. Na patyczkach wycięte figurki z ogromną dbałością o szczegóły. Te zęby, te pazury, to jest naprawdę przepięknie wykonane. I gra w światło i cień, tworzenie historii będzie fantastyczną zabawą dla Waszych dzieci. Kolejny fajny pomysł, który ja uwielbiam, to są lampki. One są w wielu wzorach, te lampki i co ciekawe, kryją w sobie latarki. Po naciśnięciu lampka się świeci, po wyjęciu w ten sposób staje się latarką. To jest, słuchajcie, cudo. Znajdziecie to jako pulpit dyrygenta. I to polega na tym, Bruno, może Ty pokażesz, bo Ty się w sumie na tym lepiej znasz niż ja. Tylko musisz tu przejść. Chodzi o to, że włączacie melodię.
Na przykład to i dajemy powiedzmy pianino i gra tu pianino. Jak dodam na przykład bębenek, to gra to bębenek i pianino, ale
Tutaj jest wgrane kilkanaście utworów. Możecie melodię przyspieszać, spowalniać, dodawać dodatkowe efekty dźwiękowe. I są te instrumenty. Każdy z nich jest wykonany z silikonu, ma bardzo wiernie odwzorowany kształt. To też pomaga dzieciom z niedowidzącym czy niewidomym nauki o świecie. Każde z nich, zobaczcie, ma swoje miejsce, gdzie dopasowuje się kształtem i kolorem. W momencie, kiedy wybieracie melodię, Podświetlane są instrumenty, które oryginalnie biorą w niej udział, w oryginalnym nagraniu. Natomiast możecie postawić każde do 6 instrumentów. W dowolnym punkcie go wstawicie, on zaczyna grać i jest idealnie dopasowany do tej melodii. Bardzo fajną zabawą jest też, jak dziecko się odwróci. My dodajemy instrumenty, dziecko musi zgadywać, co dodaliśmy. Powiem Wam, że ja jestem zafascynowana tym produktem i wszystkie dzieci, które miały z nim do czynienia, jak również dorośli, mój mąż oszalał na jej punkcie. Tak rozwijającą tej zabawki naprawdę dawno nie widziałam. Niech Was nie przeraża, że o to wszystko trzeba bardzo dbać i zawsze trzymać w takim porządeczku, dlatego że tutaj z tyłu jest kieszonka, gdzie zmieszczą Wam się te wszystkie instrumenty. Czyli jeżeli chcecie to schować na noc po zabawie, chcecie to wziąć ze sobą w podróż, to nadal będzie poręczna zabawka, bo te wszystkie ruchome elementy będą schowane. To jest też bardzo fajny pomysł na zabawy plastyczne dla dzieci, takich właśnie już nieco starszych.
Ale zobacz, unicorn.
To są takie grawerowanki, wydrapywanki.
Widzisz takie żółte?
W każdym zestawie macie taki patyczek, który trochę wygląda jak taki do odsuwania skórek, ale jest dużo bardziej grubszy i bardziej zaokrąglony, i szablony. I czarne kartki, spod których wyłaniają się piękne kolory, geometryczne wzory, tak jak mówię, to zależy od zestawu. I dzieci mogą tworzyć własne kompozycje, dowolne na bazie szablonów lub bez szablonów. Gdzie można robić naprawdę przeróżne rzeczy. To jest akurat najmniejszy zestaw, są też większe. Bruno przyniósł swoją ulubioną zabawkę, mimo że już dawno skończył 5 lat, nadal się lubi to bawić. Ja bardzo lubię takie prezenty właśnie, które później z tymi dziećmi idą przez lata i nie tracą na swojej atrakcyjności. To możemy to powiesić gdziekolwiek, w domu bądź na dworzu. Wystarczy zdjąć, każdy z Was ma jakąś ramkę powieszoną na ścianie albo obrazek, wystarczy zdjąć, powiesić na gwoździku czy na klamce, na szafie, cokolwiek. Te rzutki się przyczepiają na magnesy. Hop. Dzieci się uczą dodawać, celować, mają rozrywkę w ruchu. Mamy też rozgrywki rodzinne. To nie wiem jak Wy, ale ja na przykład przy wielu zabawach dziecięcych, nie oszukujmy się, trochę się nudzę. A tu jestem po prostu zajęta i czuję się wciągnięta. Bardzo fajny pomysł na prezent. To się wszystko zwija elegancko, o tak. I chowamy do praktycznej tuby. Te wszystkie fajne zabawki znajdziecie w mamagama.pl. Zaglądajcie do nas po nowości i po wiele fajnych produktów dla Was i dla Waszych dzieci. Jak zwykle. Zapraszam.